Chuj te komentarze, młyn robisz, obstawiamy.
Dżodze.
Po co ci komentarz, że coś zabrzmiało dla ciebie?
O, pierdolę, z tobą się człowieku gada nie da, naprawdę.
Jak ja właśnie dałem tylko zwykłe info, to z tobą się nie da nawet obstawić, bo się dopierdala, że dałem info.
No dobrze, to dawaj, dawaj dalej info, bo teraz płaczesz przez pięć minut.
Ej, Mamuś od nas?
Płaczę, bo dopierdalasz się do mnie. Równie dobrze ty płaczesz, bo ja dałem info.
No dobrze, ale robisz, ale robisz to dalej, ty robisz większy młyn niż mój komentarz, wiesz?
No właśnie ty zacząłeś całą szopkę, więc ty to rozwinąłeś.
No dobrze, ale ty ją kontynuujesz przez pięć kolejnych minut.
Nawet jeśli to ty to zacząłeś, dlaczego ja mam być znów winny? Ty znów mnie obwiniasz.
Bo robisz to przez pięć minut, szóste już mija.
Mamusa wyjebałem.
A ty nie robisz nic, ale mi odpowiadasz, gamoniu.
Piwo, piwo, ej, jesteś?
Nie, ja obstawiam, ja obstawiam Herosa.
Piwo.
Jakbym był twoim ojcem, przyszedłbym ci zajebał liścia po prostu i poszedłbyś spać.
Piwo, słyszysz? Piwo, wracaj do spania, nie ma sensu, nie ma sensu.
Bo cwany, cwany jesteś w pysku, a gówno potrafisz. Bym ci przypomniał
Jakby piwo słyszysz, od...
Nie no, obstawiać
kurwa.
Co za komentarz?
będę.
Począwszy od lekcji, kurwa,
Co to za komentarz? Co to za
Słyszysz, co się dzieje?
lekcji, lekcji poruszania
komentarz był?
Odpuść, nie ma sensu.
się w grze, kurwa, pomyślunek.
Nie ma sensu.
Ale jak ty się do mnie wyrażasz teraz? Co to za komentarz był? Potrzebne to było?
To, co ty teraz mówisz, jest potrzebne?
Chodź, chodź, tropiciel alkoholu, chodź pomożesz mi troszeczkę.
Potrzebne to było?
Potrzebna to jest aborcja w tym kraju, kurwa, legalna dla twojego, kurwa, życia.
Potrzebne to było? Ale ty zacząłeś. No potrze... No dwadzieścia, dwadzieścia pięć lat temu byłaby potrzebna.
O kurwa.
Wtedy byś nie powstał.
Nie, nie, nie.
<laughs>
Grek na chrypę.
Ty, to nawet rybacy śmierci nie życzą, czaisz?
Szkoda, bo bym ci matkę zadźgał, żebyś się nie urodził.
O kurwa.
Co ty kurwa gadasz?
Co on mówi, ty?
Pociąłbym jej, kurwa, gardło i na klatce piersiowej zrobił, kurwa, inicjały twojego imienia.
On jest unhinged, kurwa. Niepowstrzymany.
I na nagrobku by było, tutaj nie narodził się, kurwa, ten, kurwa, cwel.
On już wszystko puścił, stary, nie ma żadnych hamulców. Bez trzymanki jazda, stary.
No nie mam, kurwa, no jakby twoja mamę zobaczył albo ciebie na ulicy, też bym nie miał.
<laughs>
Ty syda i pomyśl sobie, że kurwa będzie miks bitew Herosów i Flecha.
Powiedz, że, powiedz, że zrobiłeś klipa tego, błagam.